No, zmieniłam już loku i po tej zmianie przechodzę do drugiej części opowieści o biografii Wyspia-, o biografii Wyspiańskiego, o jego życiu. I tak jak mówiłam w pierwszej części, chciałam skupić się bardzo na emocjach, na uczuciach, na tym, co mogłoby stanowić podstawę do scenariusza ewentualnego filmu o Wyspiańskim, ponieważ jego życie jest dość ciekawe. I tak w pierwszej części mówiłam o tym wczesnym dzieciństwie, o tym, że pierwsze siedem lat jego życia mogło wydawać się szczęśliwe, o śmierci czteroletniego braciszka Tadeusza. Rok po śmierci braciszka o, śmier- o śmierci matki mówiłam, potem o alkoholizmie ojca, potem o ciotce Janinie Stankiewicz z Rogowskich, matka to też była Maria z Rogowskich. No i moi drodzy, przeszli, zakończyliśmy na, naszą opowieść o podróżach. Wspomniałam o, o gimnazjum Świętej Anny, do którego uczęszczał Wyspiański. Wspomniałam również o studiach na Uniwersytecie Jagiellońskim, filozofii, historii literatury, generalnie historii sztuki. Mówiłam o Akademii Sztuk Pięknych, gdzie studiował pod opieką Jana Matejki. Mówiłam również o wyjeździe, który mu Stryjeński ufundował. Był to wyjazd po całej Europie, więc można powiedzieć, że mimo że no jego ojciec raczej byśmy powiedzieli, że no nie należał do bogatych, alkoholizm go zżerał i sprawiał, że no, biedny Franciszek, no, no jego życie na pewno było naznaczone cierpieniem. Jak później opowiem, to również o, o cierpieniu można mówić w przypadku Stanisława Wyspiańskiego. To dzięki temu, że Stasiu jest wychowany w rodzinie Janiny i jej męża Kazimierza Stankiewicza, może sobie pozwolić na kontakt z najwybitniejszymi postaciami epoki, jak również na tą podróż. I moi drodzy, wspominałam o tym, jak to w momencie, kiedy już chciał wyjechać do tego Paryża, relacje z ciocią stawały się coraz bardziej trudne, byśmy powiedzieli troszeczkę takie apodyktyczne. Tutaj użyłam nawet słowa udręka.
Ciocia całą miłość matczyną wylewa na Wyspiański, na Wyspiańskiego. Widzi jego indywidualizm, widzi jego trudności. Obcuje z nim na co dzień, więc zdaje sobie sprawę z, z pewnych różnic, różnic charakterologicznych. Między ciocią, która jest bardzo taka konserwatywna, ułożona, pojawiają się takie napięcia, bo Wyspiański jest postacią, która no, chce żyć całą, całym sobą, ma takie poczucie swojego talentu, jest świadomy swojej wielkości, zdaje sobie sprawę z tego, co tam w głowie tam śpiewa, byśmy powiedzieli. Ten wielki teatr czuje, czuje tą przestrzeń, czuje zmysłami świat. I później, kiedy wjedzie do Paryża, będzie też mówił o tym, jak on patrzy na kobiety, na te barwy, na kolory, na suknie, na to wszystko. Będzie o tym wspominał. I kończąc tamtą <clears throat> część, opowiedziałam o tym, jak to zaprosił dzieci do domu, otworzył spiżarnię, dał wszystko, co w tej spiżarni było tym dzieciom, żeby się najedli, no a potem sobie po prostu pojechał na dworzec. Natomiast nie wspomniałam o kilku rzeczach bardzo ważnych. Mianowicie nie wspomniałam o tym, że podczas studiów, kiedy wszyscy malowali farbami olejnymi, okazało się, że Wyspiański ma alergię. Ma alergię na składnik farby olejnej. Nie umiem teraz dokładnie powiedzieć, jak on się nazywał. Jakiś... Przypomniało mi się, <laughs> doczytałam. Chodzi o biel ołowiową. Ta biel ołowiowa jest składnikiem farby olejnej. I ten fantastyczny kolorysta, człowiek, który w jego dziełach to się po prostu widzi, łączy niesamowicie kolory, ma wyczucie tych kolorów, zestawia te kolory ze sobą i właściwie mówi się, że ani wcześniej, ani później no, nikt taki się po prostu nie pojawił. Nie może malować farbami olejnymi. Wyspiański nie może tymi farbami olejnymi malować, bo ma całe ręce w wysypce, swędzi go. No i tutaj też no jest to po prostu temat pod film, bo proszę sobie wyobrazić człowieka, który jest świadomy, świadomy tego, co chce robić. Ma ogromne poczucie sztuki. Poczucie, poczucie sztuki w każdym wymiarze, czy to jest teatr, czy to jest dramat, czy to jest słowo, bo przecież o Wyspiańskim uczymy się na języku polskim i te słowo, ta precyzja słowa jest u niego, ta symbolika, te, ta wrażliwość. No, człowiek, który chce wyrażać siebie poprzez właśnie malarstwo, nagle okazuje się, że nie może malować. Proszę sobie wyobrazić, co czuje taki człowiek, co tam w jego głowie jest. No jeszcze w tym gimnazjum Świętej Anny no, spotyka się z wybitnymi ludźmi i ma takie po prostu poczucie, że on chce coś znaczyć, chce kimś być, pragnie tym kimś być. I ja o tym jeszcze też nie wspomniałam w tej pierwszej części, bo jakby tak dążyłam do pewnego rodzaju chronologii, ale mm, Wyspiański też do końca życia nie będzie chciał pić alkoholu. Będzie abstynentem i to dość takim abstynentem, byśmy powiedzieli, asertywnym, czyli człowiekiem, który w sposób wyraźny i dobitny w epoce Młodej Polski, w epoce przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, no właściwie to może nie dwudziestego wieku, ale, ale no, w tej epoce, która się zbliża do dwudziestego wieku, będzie umiał powiedzieć nie. No, będzie potrafił powiedzieć zdecydowanie nie i nie będzie pił alkoholu. Proszę sobie to wszystko wyobrazić, tego Tetmajera, Przybyszewskiego, tych wielkich artystów, gdzie po prostu ten alkohol po prostu płynął. I moi drodzy, ten Wyspiański wyrusza do tego Paryża i nagle okazuje się, że Paryż Wyspiańskiego bardzo zmienia. Wyspiański, tak jak wspomniałam w tej pierwszej części, na początku mieszka z przyjacielem Mehofferem. I tutaj już nie pokazuję zdjęcia Mehoffera, liczę na to, że pamiętacie jego twarz, tego przystojnego rudzielca. Zresztą Wyspiański też miał piękny kolor włosów. Był taki rudawy, byśmy powiedzieli, miał piękne niebieskie oczy.
Pojawia się w tym Paryżu i nagle zaczyna chłonąć kobiecość, zachwyca się tą kobiecością. Na początku fascynuje go ta kobiecość taka kolorystyczna, pełna ubioru, kobiety, które noszą ubrania, kolory, cała ta zmysłowość, zapach Paryża, dźwięk tego Paryża go oczaru, oczaruje. Oczaruje go niesamowicie teatr. Nie mogę, nie mogę powiedzieć, że w ciągu tych trzech lat tylko i wyłącznie romansował, bo i chodził do teatru, chociaż byłoby to najprościej tak powiedzieć, bo jednak pragnął się czegoś nauczyć. Ale te wszystkie kafejki paryskie, te modelki, które malował, a często się z nimi po prostu też potrafił przespać. I nawet jest taki tutaj cytat. Ileż razy musiałem kobietę wprzódy zaspokoić, a dopiero później oddaną mu, oddaną mi układać. Po prostu układać ciało kobiece, które, yy, prawda, po jakimś tam akcie seksualnym jest zwiotczałe, takie pełne rozkoszy, takie rozpulchnione, byśmy powiedzieli, jak ziemia, którą rolnik gdzieś tam uprawia, to tak te, ten mężczyzna bierze tą kobietę, układa sobie do jakiejś pozy, żeby potem ją namalować, prawda? Czytamy dalej. Um, Układać, do, pozować. Wtedy już rozumiała lepiej, czego chciałem w tych pozach i ruch łatwo zostawiała. Zatrzymała swój naturalny. Od początku. Ileż razy musiałem kobietę wprzódy zaspokoić, a dopiero później oddaną mi układać, pozować. Wtedy już rozumiała lepiej, czego chciałem w tych pozach i ruch łatwo zostawiała. Zatrzymywała swój naturalny. No, bardzo dużo ten fragment y, mówi. W listach pisze dużo o kobietach i kobieta też jest, staje się pretekstem, yy, znaczy pretekstem, powodem do rozstania z przyjacielem, z Mehofferem. I kiedy mówiłam o tych trudnych wyborach, yy, jakich dokonywał yy, Wyspiański, to miałam właśnie między innymi to na myśli, że yy, są takie momenty, kiedy można by się zastanawiać. Przyjaciel Mehoffer, malarz, człowiek z Krakowa, Polak, wspólnie chodzili do tej samej szkoły, wspólnie studiowali i nagle jakiś taki przelotny romans, byśmy powiedzieli. Kobiety przecież Wyspiański w Paryżu zmieniał co chwileczkę, co momencik. Nie były to związki na całe życie, to nie była jakaś miłość, jakieś rozczarowanie.
To były kobiety, które po prostu były po to, żeby je namalować i iść dalej przez życie. I nagle ta przyjaźń, proszę sobie wyobrazić, to przyjaźń, coś niesamowitego, coś ważnego w życiu każdego człowieka. I z drugiej strony te kobiety. I te kobiety no nie powinny być na pierwszym miejscu. Ta przyjaźń powinna być wcześniej. Powinna być gdzieś tam na, dużo wyżej w tej hierarchii ważności niż te kobiety. I to właśnie kobieta, jedna z modelek, którą, która, no, Mehoffer twierdzi, że wykorzystuje Wyspiańskiego. Natomiast Wyspiański twierdzi, że jest po prostu dla niej miły. Mehoffer jej nie cierpi, a Wyspiańskiego fascynuje ta jej lekkość bytu, ta niezwykłość. Kobieta staje się pretekstem do zerwania tej przyjaźni. Tą niezwykłą modelką była Nina, Nina czy Nini, coś, coś takiego, o której bardzo tak interesująco pisał w listach, że wiła się z nudów, wiła się z takiej jakiejś takiej rozpaczy, co tutaj zrobić ze swoim życiem. Wiła się z takim niesamowitym pragnieniem, pragnieniem zagospodarowania swojego czasu. No, to była jakaś dziwna, dziwna, dziwna modelka, która chyba się nie spodobała Mehofferowi. Generalnie wyjazd do Paryża można podzielić jakby na trzy takie etapy, jakby trzy takie wyjazdy. I z całą pewnością trzeba zauważyć, że pobyt Wyspiańskiego w tym Paryżu się zmieniał. Jeżeli na samym początku, tak jak mówiłam, mieszkał z Mehofferem, później mieszkał niedaleko w tej samej dzielnicy, praktycznie nawet na tej samej ulicy, to trzeci wyjazd, już ten ostatni, no, Wyspiański dużo czasu spędzał z prostytutkami, dużo czasu spędzał z kobietami lekkich obyczajów. I mimo że, tak wspomniałam, chciał się uczyć i, i, i rzeczywiście studiował malarstwo, te kafejki nad Loarą go pociągały i, i, i chodził do tych szkół, przypatrywał się, próbował szerzyć swoją wiedzę. No i to jednak z czasem pobyt w Paryżu sprawiał, że no on miał jakąś taką słabość, że ten pobyt w Paryżu w którymś momencie się ograniczył do kobiet i do teatru.
Ciekawe jest też to, że Matejko na wiadomość, że w ogóle Wyspiański chce wyjechać do Paryża, no nie był zadowolony. Odradzał zarówno wujowi, jak i ciotce Wyspiańskiego ten wyjazd. No wiadomo, że Matejko słynął z konserwatyzmu, był konserwatywnym malarzem, też postacią taką dość konserwatywną, o czym chociażby świadczy ten epizod z życia Boznańskiej, słynnej malarki polskiej, gdzie po prostu Matejko sprzeciwiał się, żeby w ogóle na Akademii Sztuk Pięknych studiowały kobiety. Kobiety raczej, znaczy no, no nie spodobało się, nie podobało się to Matejce w ogóle, nie wiem, czy znacie ten epizod, że nawet y, chciał wyrzucić studenta, y, który studiował na Akademii Sztuk Pięknych, kiedy odkryto, że y, jakaś kobieta pozowała nago y, na terenie Akademii Sztuk Pięknych. No, był konserwatywny Matejko. Bardzo o tych kobietach Wyspiański pisywał w listach do Rydla. To był taki etap, kiedy Wyspiański przyjaźnił się z Rydlem. Z tym Rydlem, który później będzie brał ślub z chłopką, który będzie jakby natchnieniem do napisania słynnej sztuki teatralnej Wesele. Przerwa. No ale wracając do tych kobiet, które pojawiają się u Wyspiańskiego, to ta Niny, Nini, o której pisze Wyspiański, ta kobieta, która tak jakby wegetuje, żyje jakby z dnia na dzień, w jakiś tam sposób wzbudza współczucie i fascynację u Wyspiańskiego. Natomiast Mehoffer w jednym z listów pisze, też do, bodajże chyba do Rydla albo do kogoś innego, że to jest kobieta, która trochę jest ogłupiała, trochę tego Wyspiańskiego ogłupia, jest ogłupiała, no nic nie wnosi w życie tego Wyspiańskiego, a Wyspiański wobec niej chyba nie postępuje słusznie. Tutaj nie jest to wyjaśnione, o co tak mniej więcej chodzi. Być może, że przyjaciel mógł się martwić, że jakaś kobieta mogła wykorzystywać Wyspiańskiego. Ale Wyspiański, który jest synem człowieka, który popadł w nałóg, bo alkoholizm jest nałogiem. Jest synem kobiety, która załamała się po śmierci syna.
Nagle w tym Paryżu z dala od tej twardej ciotki, tych takich zasad konserwatywnych, od tego Matejki, który no, jest bardzo konserwatywny, byśmy powiedzieli całego środowiska krakowskiego, które jest przesiąknięte patriotyzmem, jakimiś zasadami, jakąś powinnością. To trzeba robić, tamto trzeba robić. No, jesteście w stanie sobie to wyobrazić. No, nagle po prostu, <laughs> co tutaj będziemy mówić, daje się unieść życiu i nagle żyje tak po prostu z dnia na dzień. Nie, bez jakiegoś takiego wielkiego obowiązku. Po prostu korzysta z tego życia i z piękna tych kobiet, które we Francji go fascynują, bo zwróćcie uwagę, biorąc pod uwagę ten wcześniejszy wyjazd, o którym mówiłam, taki wyjazd po Europie, który zawdzięcza Stryjeńskiemu, to jakbyśmy to porównali w ogóle z innymi artystami, chociażby z Boznańską, która przecież w Monachium studiowała i to był niesamowity ośrodek dla malarzy, gdzie można było zdobyć wykształcenie, wiele się nauczyć. No to Wyspiański, owszem, w tym Monachium też przebywa, przebywa we Włoszech i tak dalej, i tak dalej. To ten wyjazd nie jest taki jakby znamienny dla Wyspiańskiego, jak ten we Francji, kiedy on daje taki upust, taką wolność, gdzie ten teatr go tak pochłania i, i, i sprawia, że no, Wyspiański się zaczyna zmieniać. Wtedy jeszcze Wyspiański ma przepiękny tembr głosu, jeszcze ślicznie no, ma ładny ten głos. Proszę posłuchać, jak on się zmienia po powrocie do Krakowa. Ja przeczytam. Lucjan Rydel zanotował. Zmienił się bardzo, zmężniał i wypiękniał. Wąs mu się puścił, snuty, blond, rudawy i broda pełna. Co przy ściągłej twarzy i niebieskich dużych oczach bardzo interesująco wygląda. Gdy wąs do góry podczesze, miękki filcowy kapelusz na ucho nałoży, wygląda jak młody Rubens. A gdy na przykład muzyki słucha, milczący i zadumany, i wąs mu przy tym obwiśnie, wtedy jest trochę Chrystusowy. No, wraca ten nasz Wyspiański troszeczkę inny do Krakowa. No wraca, bo mu się pieniądze kończą. <laughs> No i pojawiają się problemy, problemy ze zdrowiem. Ale zanim jeszcze tak powiem o tym powrocie do Krakowa, jeszcze chciałam wspomnieć o jeszcze jednej kobiecie. Mianowicie Wyspiański poznaje Gauguina w Paryżu i jak znamy biografię Gauguina, to Gauguin przywiózł sobie tutaj do Paryża dość atrakcyjną kobietę, która jest trochę orientalna. No, wszyscy znamy twórczość Gauguina. Tutaj mamy obraz Gauguina i te piękne kobiety, które malował. To prawdopodobnie jest sam Gauguin na jednym ze swoich obrazów. To też jest jeden z obrazów Paula Gauguina, który no,